I witam Państwa bardzo serdecznie. Obstawiamy tutaj konie. E, telewizja przyjechała. To jest to. Dwójeczkę mamy ogarniętą i ósemeczkę. I jak to się nazywa?
I porządek.
W porządku, ósemka, dwójka, dwójka, ósemka, tak?
Tak.
Dawaj.
Ale...
Ty, a gdzie ta lornetka jest?
Mam e, informację, że piątka.
Tak? To idziemy za dyszkę jeszcze walnąć? Przed biegiem? Dobra, dobra, trzymaj się. Mamy przeciek.
Patryka Wróblewskiego,
Mamy wszystkie kuponiki. Pan, pa, pani w kasie powiedziała i koleżka przed kasą, żebyśmy lepiej tu nie wygrali dzisiaj nic. Bo jak wygramy, to nas to pochłonie.
Pod żokejem Siergiejem Wasiukowem.
Obstawiliśmy piąteczkę, dwójeczkę i co?
Następnie Wedding Ring.
I ósemkę, tak?
Pod żokejem
Dwa osiem w porządku.
Jest.
Zakładów zobaczcie, ile mamy, człowiek. osiem złotych. Tak. To dziewiętnaście koła wygramy podobno. Tak nam pani powiedziała.
Gryfon i żokej Aleksander Resnikow.
Konie poszły.
Rasem przesuwa się na front. Torpedę w nogach, ale zobaczymy.
Wyszły na te.
Na prostej.
Na prostej.
dwieście metrów do celownika. Time Master. Time Master biega towarzystwu.
A ósemkę zobacz.
Gryfon i Petit oraz Zanzi Passion.
Siódemka i
A więc Time Master.
Piotruś, mógłbyś się konia dojechać? Dojeźdź. No i teraz pamiętaj.
No, osiem.
Zawsze, zawsze mnie namawiali na wyścigi, mówili tutaj taka kultura.
No, a ja nie wiem, czy ja to jest. To jest nasza?
Tak, te typy. No bo Kto wygrał?
Dziewczyny, stańcie teraz tam.
Ej, zobacz, jak się wkręcili. Tak. Państwo długo są razem?
Yy, od pięciu minut.
<laughs>
Ale miłość od pierwszego wejrzenia.
Patrzcie, jakie fotografie.
To jest miłość do koni.
Patrzcie, jakie wam robię fotografię, patrzcie.
Do tego konia.
Łukaniu, ale emerytura jest moja.
Tak, tak, ja nie, nie roszczę.
To się kochajcie. To błogosławieństwo.
Twoja mina. Wygranych, kurde.
A, ty masz swoją emeryturę, no tak.
Pa, patrz, jak, patrz jak Łukanie jej pokazuje, a Monia mówi, a fe.
Ale jak Emerytury.
Jedynka, pisą. Trójka.
A dziewczyny jeżdżą czy konie? E, czy
Teraz dziewczyny będą. Nie, teraz y, nie. To, to, to nie są dżokeje.
Ładne te konie.
Te są ładne? Te nasze były ładne.
Trójka mi się Trójka mi się podoba.
A co ty do tego konia chcesz?
Trójka jest taka zgrabna.
Ładne te konie są.
Ten może wygrać trójka. Jest, jest w faworycie czy nie?
Trójka, no, jest trójka. No, jest
Trójka. Tal, ach, tal, coś tam. Jest, jako, jest. No można na niego postawić.
A on jest, to jest niebieski chyba się nazywa, tak jak u psy, u psy mają takie.
Talet al Kaledit.
Ja obstawiam trójkę i szóstkę.
Panowie coś obstawili?
Okular.
Pan z Ameryki coś obstawił?
Ja idę obstawiać właśnie, generalnie ja mam kurwa całe sto dwadzieścia złotych. Żona mi dała.
Stówkę masz, oszukacie na dwie dychy.
Nie, no mam jeszcze dwie dyszki.
A, skitrane.
O. Skitrane dwie dyszki. Idę obstawiać.
Dobra, chodź, obstawiam.
Ja obstawiam trójkę i szóstkę.
No zostaw tą hulajnogę, ja, ja ci popilnuję.
Tak.
Tu się obstawia.
Gdzie?
Tu się obstawia.
No ja kurwa obstawiałem.
Siema. Patrzcie, jakie ciemno u nas jest. Ale to nie jest noc, to jest rano. Tylko mamy wszystko pozamykane. Wszystkie żaluzje pozamykane, zobaczcie. I na górze ten dach, jak jest zamknięty, to takie ciemno jest w przyczepie. Ale już jest ósma. O, proszę bardzo, po wczorajszej imprezce jeszcze zostało. Słoneczko dzisiaj jest, ale wieje. Łukaniu śpi. Wstaniesz, kotek, zrobić kawki?
Mhm.
No, ja to poszłam wczoraj, słuchajcie, padłam. Yy, bardzo wcześnie, bo chyba o dwudziestej pierwszej. Byłam taka zmęczona. W ogóle jakoś tak cały dzień mnie głowa bolała. A dzień wcześniej poszliśmy spać na tym, pop, yy, yy, tym z piątku chyba na sobotę. To o drugiej, a ja wstałam w ogóle o piątej, bo mnie obudziło, słuchajcie, tutaj wypróżniali to i toje o piątej rano, więc akurat to i toje są koło nas, więc bardzo głośno było. Ty, muszę to otworzyć, bo to jest ciemno. Ojej, zepsułam. Czekajcie. Kotek, zepsułam.
Co zepsuła?
O, no tą żaluz- żaluzję. No weź no to, kotek, mi pomóż.
Coś ty zrobiła.
Bo zepsułam. No, ratuj mnie. Nie, nie zdara ze mnie. O. Do, do następnej tu trzeba wsadzić. Następną chyba. Oj, kurna, ciężko masz głowę. O. No, to jest tak, jak się chce coś jedną ręką zrobić. I to w dodatku nie tą, co się powinno. No w każdym razie poszłam, poszliśmy w, bardzo późno spać, ja spałam trzy godziny, dlatego wczoraj spa- padłam. A Łukaszek poszedł ze, z ludźmi na koncert. Ale oczywiście nic nie nagrał, bo nie wziął ze sobą kamery. A ja spałam i mu nie przypomniałam. O, naprawia.
Weź, zrobię ci trochę miejsca. Bo otwieram te okna w ogóle. Patrzcie, jakie słońce, ale wieje bardzo dzisiaj. Mm. Dzisiaj, dzisiaj, słuchajcie, jest niedziela, więc chyba nam darowali te, te tojtoje rano. Bo wstałam po siódmej dopiero. W ogóle drażni mnie to wstawanie rano moje. Bez sensu. Wstaję tak rano. Widzicie, jak otworzyłam, jak się już jasno zrobiło? No, także tak. Za kawkę się bierzemy. Wstajemy. Naprawiłeś kotek?
Mhm.
Boże, jaki ty jesteś cudowny! Muszę ci podziękować. Nie całuj, nie całuj mnie. Ach, ty taki nie na żarty jesteś, niedźwiedziu. <laughs> Niedziela. Wstajemy.
Wariacie.
Do zobaczenia. Chodźcie, wyjrzymy przez okno. Przez drzwi, nie przez okno. Zobaczymy, co się dzieje. Cisza. Cisza. No, wiadomo, słuchajcie. Te drzewa, co tu są, to jest tragedia. Zobaczcie, co jest na podłodze. Po prostu jest jeden wielki syf od tych drzew. No, także słuchajcie, ja zawsze rano wstaję. Więc zawsze wstaję. Zjeżdżają się jeszcze jakieś kampery, słuchajcie. O, Piotrek Rudnicki idzie z prysznica. Idę go zaskoczę. Cicho, idzie. Idzie. Uu! <laughs> Miałam cię przestraszyć, miałeś się bać. <laughs> Dzisiaj to ciepełko, nie?
Fajnie, nie?
Tak.
Ale tu ludzie śpią.
O, sąsiad!
A którzy to ludzie?
Tu ludzie śpią.
<laughs>
Good morning, my neighbors!
A ten alkoholik już łazi?
Muszę wziąć kamerę, bo jesteś w gaciach. <laughs>
A wiecie, jaka ciepła woda pod prysznicem?
Ej, bo to może pod, od tego, wiesz.
Mega gorąco, nie?
A, wczor- a wczoraj było zimno?
Nie, wczoraj też była ciepła.
<laughs> No to co?
Ale może Piotrek nie pamiętasz wczoraj.
Ale dzisiaj to się oparzyłem. Oparzyłem się.
Co wy tak wcześnie wstaliście dzisiaj?
Bo szkoda dnia.
My dopiero.
Ja tu już od siódmej nie śpię.
No,
A nie, a ja?
Wiadomo.
jak, jak poszłaś z kurami spać?
Ale jak ja poszłam spać o dwudziestej pierwszej, ale musiałam, bo byłam taka wykończona.
Ja wtedy wstałem, ja wtedy wstałem.
O dwudziestej pierwszej, ale nie przebudzili cię te, te, te towarzystwo?
Ty wstałeś wtedy pierwszy raz. Ja to w ogóle pytałam się, mówię, kiedy wy wróciliście z tej imprezy? A Łukasz mówi, że zaraz.
No. A Łukasz mówi, Symenka to już nie śpi. Mówi, no szkoda wielka, jak drą mordy pod oknem.
Tak?
No daliśmy się tu.
Nie, no ale to wiesz, że mnie to nie przeszkadza.
Kurwa.
Wiem.
Nie, ja to wiesz.
Ty ona spała, ty to.
Symenka jak się od... Jak od...
Nie, ja to jak mam odcinkę, to idę spać, ja nie podsłuchuję wtedy ludzi. <laughs>
No, możemy na nią nawet wrzucać i wiesz.
Tak, mi to nie przeszkadza. A zresztą damskie się nie liczy podobno.
Idę ja się wykąpię chyba.
No.
O właśnie muszę to kupić koniecznie.
Łukanie się też szykuje.
Zaj...
No Łukaniu, <clears throat> Piotrek właśnie wrócił z kąpieli. No i Rafałek teraz idzie też.
No i ty idź. Idź się umyj, bo jesteś umorusany. Żartuję. No słuchajcie, jednak Łukaszek myje się tutaj w przyczepie, bo zostało nam trochę wody. A dzisiaj wyjeżdżamy, zobaczcie. I szkoda by było tą wodę zmarnować. No bo jak zostaje nam woda, to trzeba ją po prostu wylać z tej przyczepy, więc żeby jej nie wylewać, to po prostu on się dzisiaj tutaj kąpie. Ja się też już kąpałam, jeszcze muszę umyć sobie włosy, to jest wiadome, jak zwykle. Więc nie, tego akurat nie muszę mówić, bo chyba widać, czy nie widać? Nie, widać, na pewno widać. Także on się dzisiaj kąpie tutaj, żeby wodę nie marnować. No i co, szykujemy się do śniadanka. No i dzisiaj jest ciepełko, także pospacerujemy, bo wczoraj to było tak trochę chłodno. Byliśmy na tych targach, oglądaliśmy te przyczepy, zresztą już widzieliście to wszystko w poprzednim vlogu, więc wam nie będę gadała. No, chłopaki poszły się myć pod celafon, bo tam jest taka cela, tam jest kotara taka z celafonu. E, słuchajcie, i kiedyś miałam taką przygodę na Mazurach, byliśmy ze znajomymi w takich domkach z P R L u, takich bardzo starych. Ogólnie warunki to nam nigdy nie przeszkadzały, ja, dla, ja to zawsze jeżdżę dla ludzi, nie dla wygód, tylko dla ludzi. No i tam była właśnie e, taki prysznic właśnie z tym celafonem, słuchajcie. No i jak się otworzyło okno w łazience, no żeby nie parowało i e, otworzyły się niechcący drzwi w łazience, bo było kiepskie zamknięcie, to się robił przeciąg i ta, ta, ta folia fruwała. I któregoś dnia, słuchajcie, stoję pod tym prysznicem, myję się, otworzyły się te, słuchajcie, drzwi, a mi ta folia się do tych pleców całych przykleiła. Wiecie, jak ciężko oderwać folię sobie z pleców, taką mokrą? O Jezu, ale jakie to w ogóle uczucie <laughs> było, jakby mnie jakieś, nie wiem, jakieś robactwo oblazło, także no nie, nie polecam takiego systemu. Masakra. Także uważajcie na folię pod prysznicem, potrafi zaatakować. Słuchajcie, już głowę wykąp- wykąpałam głowę już, ale chcę wam pokazać, do czego służy okno dachowe w łazience, oto okno. Zobaczcie, pokażę wam. Bierzesz suszarkę, masz mokre włosy oczywiście i sobie suszysz. O. I normalnie, widzicie, suszarka wchodzi w to okno. <laughs> Bo jakbym stała tu, to jest problem z suszeniem, słuchajcie, bo jestem wysoka i obijam cały czas, o, obijam cały czas. A tu se spokojnie, także słuchajcie, okno w łazience służy po to, <laughs> żeby można było wysuszyć na legalu włosy. No, ta, takie mam głębokie przemyślenia dzisiaj. Z rana. Dobra, muszę sobie wysuszyć te włosy. Nara. No, już wszyscy się powyszykowywali, pokąpali i robimy śniadanko wspólne. Pokażę wam. Zobaczcie, znowu dzisiaj śniadanko wspólne. O, elegancko, prawda? No, ja już też zaraz kawkę tylko dopijam i na śniadanko lecimy. Boże, jak ja mam blina, muszę sobie włosy ułożyć. Smacznego wszystkim życzymy.
I co?
Panie sobie tu siedzą, a panowie myją gary i zaraz wam pokażę. O, dzisiaj jest więcej osób oglądających niż wczoraj, bo dzisiaj jest niedziela. To każdy ma wolne, słuchajcie. Patrzcie, jak pięknie.
Sami, sami, no sami.
A co tu się dzieje?
No co?
O, proszę bardzo, ładnie, elegancko. Jaki to jest efekt?
Leniwej baby.
O, ale panowie pięknie, pięknie, elegancko.
No. Ale cholerka ładnie.
Bardzo nam się to podoba.
Szybko tutaj.
O, jeszcze Rafałek dotarł w tej chwili. Panowie, uśmiechnąć się ładnie, elegancko do kamery.
Jak konie.
No.
Konie.
A kobiety sobie siedzą na leżaczkach, bo im się należy odpoczynek. O, tutaj. Słuchajcie, tej przyczepie firmy Dethleffs mam tutaj przy wejściu na ubrania, na kurtki, to co chciałam. I słuchajcie, jest półeczka w każdym. Rewelacja, to jest super rzecz. Tylko szkoda, że nie można tego regulować samemu. No i oczywiście łóżko, które mi się podoba, z każdej strony można wejść i wyjść. Że jedna osoba się nie musi przeprowadzić przez drugą. To jest przyczepa idealna. Tylko trochę kolor mi się nie podoba. No. Rewelacja. Nie, ta jest świetna. Ta mi się podoba. Jaka cena tej przyczepy?
Tutaj wieszak jest. Edyta, ale zobacz co jest. Ksenia.
Tak, właśnie już to nagrałam. Jaka cena jest tej przyczepy? Jaka cena jest tej przyczepy?
sto dziewięćdziesiąt pięć.
sto dziewięćdziesiąt pięć. Nie, no to jest przyczepa dla mnie. Ma wszystko to, co mi się podoba.
To jeszcze jest
Ta jest fajna.
Nie, ale jak ja mam Fenda i kupiłam go w grudniu.
No mała z nami będzie spała.
Tak.
Wezmą w rozliczeniu.
No jo.
A zobaczcie, tak wygląda w środku. A tu są parametry.
Koło wrzucić i koniec.
I cena targowa sto dziewięćdziesiąt pięć. Fajna jest. Kuchnia jest fajna, bo ma trochę blatu roboczego, co się w ogóle nie zdarza w tych przyczepach. Nie, bardzo fajna. Dużo miejsca, naprawdę, jak w domu. Ewe, no, lodówka też jest bardzo fajna. Duża. No super, super, naprawdę fajnie. Tylko że to jest dwuosiowa, więc dlatego jest duża, ale ma wszystkie te rozwiązania, które podobają mi się. A tu pewnie jest na telewizor, znając życie, co nam się nie przyda. Nie, rewelacja. Tylko te kolory mi się nie bardzo podobają, bo ja to raczej... No ale w każdej jest półeczka, no to to jest po prostu bajka. Tego mi brakuje bardzo. Łóżka z każdej strony, co się wchodzi, tych półeczek i tego miejsca na kurtki zewnętrzne, jak się wchodzi. O, które jest tu.
Przy wejściu od razu. Firma, słuchajcie, Detes. A mi się ten design podoba. Słuchajcie, samochód imprezowy. Patrzcie, co się dzieje na suficie. O, tu jest balet, baletowy samochód, na balety. Idealny.
No ja wjechałem.
sto trzydzieści tysięcy
Ja, ja jechałem, widzisz to?
Taka nadstaweczka na taki samochodzik. Wcale nie jest mało miejsca. O, o, prysznic z kibelkiem, ale jest. To się liczy. Tu jest pewnie lodówka, zgadza się, Dometica. Łóżko spore, jeszcze chyba większe niż my mamy w przyczepie. Nie, rewelacja, słuchajcie. Kuchnia, wszystko jest, co się... O, to jest fajne. Tu jest wszystko, co nam jest potrzebne. Jeszcze większe łóżko niż Jaki tu jest patent na umywalkę. Tu jest kibelek z prysznicem. Zamykanym oczywiście, proszę. I umywalkę otwieramy. Tu haczyk. Umywalka. O. I mamy łazieneczkę. No fajne. Dla dwóch osób podróżujących stale. Zapytaj pana, ile kosztuje. Ile kosztuje ta nadstawka? czterdzieści dziewięć tysięcy euro. Cena ogromna, ale naprawdę fajna rzecz to jest.
No.
Podstawowym, takim standardowym to cena od trzydziestu dwóch tysięcy euro się zaczyna.
Podoba ci się, Piotruś?
Bardzo.
Kupić ci?
Tak.
Dobrze. To my idziemy kupować.
Do bajkomat.
czterdzieści dziewięć tysięcy euro. No ale cena robi robotę. Jest markiza, można sobie usiąść. Proszę. A może to z tym samochodem jest?
Nie. Ale też będzie na sprzedaż, tak?
A ile taki samochód kosztuje?
To jest z tamtego roku.
No.
I trzysta tysięcy.
trzysta tysięcy. Złoty, tu już złoty, tak? No to dobrze, bo się już przestraszyłam. <laughs> Łukaszek, ale to mi się, ten mi się podoba. Ja bym wolała kupić to niż kampera.
Nie.
Nie, mi to się podoba. Wielki ten samochód jak ciężarówka. Przyczepę to teraz, a jak będziemy starsi, ram. Jesteśmy na wystawie Garbusik. Fajny. Volkswagen Garbus.
To jest Chevrolet?
Ford.
A, Ford. Jezu, ale tutaj w ogóle, co się tu dzieje? Wy go na lawecie przywieźliście?
Nie.
To co on taki czysty? Nie, niemożliwe, ten samochód jest używany.
Jako ciężarówka nawet.
Czy tu można jeść z niego?
W W L, a to tutaj stąd gdzieś.
Nie, nie polecam. Jeść z niego nie polecam.
Ale chyba go musieliście wyczyścić przed otwarciem tej, yy, tego.
Nie, no on jest tak utrzymany w takim stanie.
No bardzo ładny.
Ale to, to te, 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 te plamy tutaj, te niby tego nie ma lakieru, to tak, tego urok taki, tak?
No tak, no przez pięćdziesiąt lat zjadło.
To nie ma, to oryginalny lakier jest?
Zobaczcie, jaki fajny samochodzik. A ten jaki śmieszny.
To oryginalny lakier.
O. Ten to jest jak zabawkowy.
Ciepło i piasek. Ale soli nie ma.
To jest Chevrolet.
Ej, możemy raz wejść na te wyścigi?
Co?
Nie wychodzi, nie możemy wyjść, nie?
Tak. A to jest jaka marka?
Rolls?
Nie, to nie ten znaczek. Cadillac to jest?
No jak?
Cadillac. Tu mamy Merola. No to chyba każdy widzi. Czy wie. O, tu mamy też. Proszę, jaka bryka. Toronado.
Za ładnie wygląda niestety do tego rocznika. <laughs> Dlatego widać, że coś jest robione.
No, to jest klasyk. Automatic dwieście osiemdziesiąt S Mercedes. Ja się nie znam, ale czytam. <laughs> Patrzcie, jakie chromy. Nieźle.
Jak to mówią ostatnio, Mercedes, prawdziwy Mercedes.
Bez gwiazdy nie ma jazdy. I scena, na którą wczoraj nie dotarłam, bo poszłam spać o dwudziestej pierwszej.
A później do Łodzi Gdańskiej, było po podłożu.
A tam są wyścigi konne, to już wam nagrałam. Może dzisiaj też coś, jakiegoś konia nagrałam. Nagram, nie nagrałam, bo jeszcze nie nagrałam. O, idzie.
Rudnicka!
Dawaj, bo się zgubisz, ty mała jesteś, w tej trawie zginiesz.
Popraw ty.
Idziemy na darmowe jedzenie z talonów. Mamy, mamy talony na korniszony. No tu wczoraj był balet, na który ja nie dotarłam.
Ty jesteś stara dupa, to już chodzisz spać po panoramie.
Z kurami, z kurami.
Nie, przed panoramą.
Przed. Ja zaraz po dobranocce chodzę spać. Tak.
Reksia obejrzy i leci. <laughs>
<laughs> Reksia, kiedy, Reksiek to kiedyś była moja ulubiona bajka.
Moja też. Kaczor Donald.
O Jezu, też kocha. A lubiłeś tego, co w niedzielę leciał z pieniędzmi, co się kąpał?
No. Z pieniędzmi to się kąpał.
Makwacz?
A no!
O, Makwacz był najlepszy.
<laughs>
Mój idol. <laughs>
Wodnik Szuwarek też był.
No, no. Chociaż jego to się trochę bałam.
<laughs> No.
Wodnika Szuwarka. <laughs> Łukaszek, zatańcz jeszcze, jak zatańczyłeś przed chwilą.
Rozleję.
Gdzie?
Prawdziwy piknik. Kochasz mnie?
Jeszcze raz.
Kochasz mnie?
Słucham?
Idź stąd. <laughs> Tor.
Ile chcesz? Możesz i obstawić?
Łukaszek, obstawiasz coś?
Tak.
Ile masz pieniędzy?
Trzy złote. Wygrałem, nie, dwanaście wygrałem.
Pięć złotych? dwanaście złotych wygrałeś?
No.
Ty to jesteś dopiero farciarz. Zobaczcie, jak samolot leci nisko.
Na piątkę.
Ile obstawiałeś za pięć złotych dwanaście?
No.
Ty, to jakby obstawił tysiaka, to by miał...
No. Trzeba mieć farta.
No.
Trzeba mieć tysiaka, żeby obstawić tysiaka. <laughs> Zobaczcie, jak nisko leci samolot nad torem
I tak co pięć minut.
wyścigów konnych. Łukaszek patrzy przez ten. Co pięć minut te samoloty, tak? Ale on startuje czy ląduje?
Ląduje.
A.
Ląduje. No jak?
Pilot dłubie w nosie.
Co?
Pilot dłubie w nosie.
Pilot dłubie w nosie. Zobaczcie, jak niziutko.
Tata. Tata, pa.
Kochasz mnie?
Super, także. O, super gwiżdżesz.
Kocha mnie. Słuchajcie, już się pakujemy, składamy się. Łukaszek składa maskitierę. I szczotkę połamał właśnie.
Kątową!
Syf.
U mnie nie ma tyle tego kleju, no.
U nas miękko klejona chyba jest, tak?
Tylko youtuberzy mają takie rolety. Tylko oni mają elektryczne rolety. Jeszcze ciule. Ale twoja jest czystsza, Łukaniu.
Tak, bo my chyba pod tym drzewem nie staliśmy.
Weź sięgnij tam więcej, bo tu masz kurwa te brzegów duży.
Ale na szczotkę to ich nie stać.
No jak nie?
<laughs> Specjalnie taka jest.
Szczotka teleskopowa z kolbą składaną. Dobra, zwijam, nie?
Podrzyj stać nas.
Jeszcze?
Przyjadę umyto.
Co?
Nie, ja to w ogóle, ja tej swojej nie będę odczepiał.
O, i Ksymenka pomaga. To ja wymyśliłam, żeby nic nie robić.
Już się kurwa przejęło.
Zobacz, zobacz.
Karawaning generalnie nie na tym polega, kurwa, wszystko elektryczne.
Zobacz, zobacz, jak jest elegancko. Bardzo ładnie, Łukaszek, złożyłeś markizę.
Kradnę komuś to, mogę jedną buchnąć?
Markiza elektryczna, możesz.
Ej, słuchaj, ta nie...
No i już, o. O, ale ci pomogłam, Łukaszek, bardzo dobrze. Teraz zanieś tą szczotkę. Złożyliśmy markizę. Pokaż drugie życie naszej szczotki.
Rafałek, no dawaj do boys bandu.
Chodź tutaj, wiesz, poklikać tutaj.
A Rafałek sprząta.
Raf, Rafałek w, w rękawiczkach.
<laughs> Ja, ja już dawno wytrzeźwiałem.
Papa, Rafciu w rękawiczkach. Zawinie trupa w ten dywan. A Eddie gdzie pojechał?
Ty, Rafał, tą trawę tym ludziom zostaw. Ty trawę zabiera ze sobą.
A kto wygrał?
Odjeżdżamy.
Jo.
Zapomniałam, że muszę nagrać.
Tej.
Co tak mało wiatru macie?
Teraz.
Zobacz, Ksenia, ktoś przeładowani jedziecie.
Bo ja tam chwilę stanęłam.
Tutaj my zrobiliśmy. To on teraz. Ja.
O, Blania pięknie.
Misia, musimy jakąś naklejkę ten wymyślić, co?
To teraz szuka. Ty, ty.
Rafał, my nie wymyśliliśmy naklejki, ja tak wyglądam. <laughs>
Normalnie tak wygląda.
Tak, tak wyglądam po wypadku. <laughs>
Nie, dwadzieścia, bo dwie tak.
Uderz pan tego taberta, to się dogadamy.
trzydzieści, pięćdziesiąt.
Ty, bo gdzie te klucze?
Ryba, akwarium, akwarium.
Ryba.
Yy, Rafciu, to wasze czy te?
Odjeżdżamy, słuchajcie. Która jest godzina? Powiem wam, która jest godzina. osiemnasta. Łukaszek, podobało się panu?
Podobało się.
<laughs> Będziesz pan jeździł?
Będziesz pan zadowolony.
Państwo przyjezdni? Czy stąd?
Stąd, tutaj.
Ze wsi jesteśmy.
My jesteśmy lokalsi.
My ze wsi z Warszawy.
Lokalsi.
No.
No i słuchajcie, wracamy do domu. Jest godzina która? Która jest, Łukaszek, godzina? osiemnasta dwadzieścia dwa. Wracamy do domu. Także wypoczęci. Jak wam się podobał ten vlog, to subskrybujcie, komentujcie nas. No i co? I o, zapraszam do oglądania następnych vlogów.
Obserwujcie.
Trzymajcie się. Łukaszek, żegnasz się? Pa, pa.
O.
Narka.